Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam Cię w kolejnym odcinku Raportu Kubickiego. Szanowni Państwo, wczorajszy odcinek tak Was bardzo mocno zainspirował i poruszył, że było bardzo wiele komentarzy, za które serdecznie dziękuję. Tak ma być, takie są informacje, tak je tutaj podajemy. Niekoniecznie są miłe, natomiast no cóż, szanowni, są prawdziwe. Zaczynamy, szkoda czasu. Szanowni moi drodzy, pierwszym tematem, który chciałbym poruszyć, jest to temat Ursusa. Tak, był grzany i zrobiła się cisza, ale to nie znaczy, że my o tym nie rozmyślamy, o tym nie rozprawiamy. Tutaj do tego materiału zainspirował mnie pan Piotr Sterkowski, którego doskonale znacie. To jest tak naprawdę komentator polityczny, dziennikarz z portalu gruszka.com. Wspólnie tu pewne tematy dogadywaliśmy. On zrobił ze swojej strony, ja robię ze swojej strony. Tak powinno to wyglądać, moi drodzy, ale do meritum. W tej chwili na waszych ekranach to jest strona firmy Ursus. No niby wszystko jest ok, tyle że nic nie jest ok. Ja wam coś tutaj naświetlę. Otóż historia tak naprawdę tej legendarnej polskiej marki, niegdyś symbolu rodzimego przemysłu maszyn rolniczych, w ostatnich latach nabrała nieoczekiwanych zwrotów. Po ogłoszeniu upadłości w 2021 roku firma została sprzedana w roku 2024 za kwotę 74 milionów złotych spółce MI Crow, której prezesem jest ukraiński biznesmen Oleg Krot. Moi drodzy, ja na ten temat wspominałem, jaki to jest pan biznesmen i tak naprawdę jego transparentność po prostu nie występuje w przyrodzie, no jest taki, jaki jest. Ale to jeszcze jest nie wszystko, bo to nie jest koniec zawiłości związanych z tą transakcją. Otóż w 2024 roku podpisano porozumienie między rządem Rzeczypospolitej Polskiej a rządem Zjednoczonej Republiki Tanzanii.
zmieniające wcześniejszą umowę kredytową z 2015 roku. W ramach tej współpracy finansowaniu podlegały kontrakty zawarte przez Ursus Spółka Akcyjna z National Development Corporation. Moi drodzy, tak, to jest, proszę bardzo, to jest Tanzania, jak najbardziej, tu na waszych ekranach w tej chwili. Dodatkowo firma Ferrum SA, czyli firma polska, producent rur, tak. Również zmieniając tak naprawdę warunki finansowania dla firmy Unia. Unia to jest producent maszyn rolniczych, uznany na świecie, to jest prawda, jest to potężna firma, ale jest jeszcze coś takiego, moi drodzy, jak National Food Reserve Agency. To jest Narodowa Agencja Rezerwy Żywnościowej, utworzona przez rząd Malawi w 1991 roku i zarejestrowana jako trust. No i tu są, powiem tak, dużo informacji, a mało treści. I dlaczego ja o tym mówię, moi drodzy? Bo na ten cel, na finansowanie tej umowy, teraz słuchajcie, przeznaczono 110 milionów dolarów amerykańskich. Tyle, że środki te pochodziły z budżetu państwa. Bo z tego, co donoszą, jak to się mówi, pewne źródła, których jeszcze podać nie mogę, natomiast czekamy na odpowiedź z Ministerstwa Finansów, ale mamy taką wiedzę, że te środki w kwocie tych 110 milionów amerykańskich dolarów pochodziły tak naprawdę z obligacji Skarbu Państwa, gdzie to Skarb Państwa, czyli Polska, wypuściła obligacje skarbowe na taką kwotę. Tak, moi drodzy. Dodatkowo do końca 2024 roku rząd Tanzanii nie przedstawił propozycji finansowania innych kontraktów, co może wskazywać na opóźnienia, ewentualnie na problemy w realizacji tych umów. Brak informacji na temat ewentualnych dodatkowych umów czy aneksów również, moi drodzy, budzi wątpliwości co do pełnej przejrzystości tego porozumienia. Tu jest wszystko tak dosyć, dosyć mętnie powiązane. No powiem szczerze, gdzie Tanzania, a tutaj Huta Ferrum czy Unia. No ale okej, dobra, no może ktoś chciał zarobić kasę.
Natomiast to słabo, słabo to wygląda, bo jakoś w mediach o tym nie było, prawda? Generalnie w obliczu tych niejasności konieczne jest dalsze dziennikarskie śledztwo, żeby ujawnić pełen obraz sytuacji i zapewnić społeczeństwu dostęp do rzetelnych informacji na temat działań związanych z tak ważnymi dla naszego kraju przedsięwzięciami. Ja liczę, że wy odpalicie się w komentarzu i powiecie mi, jak wy to widzicie. Bo wiecie, dla mnie to jest tak. Polska wypuszcza obligacje na kwotę 110 milionów dolarów, przepuszcza je przez pewne firmy i 74 miliony złotych trafia do pana Olega jakiegoś tam i on za te pieniążki kupuje Ursusa. Po co mu ten Ursus? Zwróćcie uwagę na sytuację geopolityczną w Afryce. Tanzania, Ruanda, Kongo. Przypomnijcie sobie moje materiały na temat Ruandy, tak, która chce obalać władzę w Kongo. Polska oczywiście z Ruandą przybiła piątkę, tak. A może to jest tak, że taki Ursus ma być na przykład pośrednikiem w handlu bronią? Nie wiem. Nie wiem, ja po prostu pytam. Liczę, że wy odpowiecie mi na to w komentarzu. Moi drodzy, następny temat, który chciałbym poruszyć, oczywiście również dotyczy Polski, no ale troszeczkę jeszcze w gorszym świetle nas to stawia. Tego pana chyba przedstawiać nie trzeba, ta mina jest wielce mówiąca, ale w czym jest rzecz? Otóż okazało się, że Polska znów przekazała Ukrainie kolejną partię zmodernizowanych czołgów T-72, co stanowi część 46. pakietu pomocy wojskowej ogłoszonego 24 lutego 2025 roku. Jak podaje Army Recognition, liczba przekazanych czołgów nie zostanie ujawniona, ale szacuje się, że może być to nawet około 60 jednostek. Niektóre z nich dotarły już na linię frontu. Od 2022 roku Polska dostarczyła Ukrainie ponad 280 czołgów T-72M i T-72M1. W 2024 roku Polska posiadała jeszcze około 111 czołgów T-72M1 i T-72M1R oraz 172 PT-91. Są tak zwane twarde. Po ostatniej dostawie liczba ta zmniejszyła się, ale dokładne dane nie zostały ujawnione. Tak informuje Army Recognition. Bulgarian Military zwraca natomiast uwagę, że Polska zmodernizowała niektóre ze swoich T-72 w ostatnich latach, potencjalnie wyposażając je w reaktywny pancerz, ulepszoną optykę i cyfrowy system komunikacji w celu zwiększenia wydajności na polu walki.
Nie jest jasne, jaka wersja została ostatnio przekazana Ukrainie. Według serwisu, który powołuje się na opis niezależnego analityka wojskowego Artura Micka, mogą być to dodatkowo ulepszone czołgi T-72M1. Polska została stopniowo wyeksploatowana tak naprawdę z czołgów T-72, zastępując je nowocześniejszymi wozami w wersji K2. Pomoc Ukrainie, choć znacząco zmniejszyła liczbę tych czołgów w polskim arsenale, była jednocześnie impulsem do modernizacji sił pancernych i pozyskania nowoczesnych czołgów, takich jak na przykład amerykański M1A1 Abrams. No moi drodzy, nie ma się tu z czego cieszyć. Prawda jest taka, że to wszystko wyjeżdża z Polski za gratis. Problem polega na tym, żeby to tylko nie wróciło. Wiemy, w jaki sposób. To tylko tak zostawię do dyskusji. Moi drodzy, a jak rozmawiamy o Ukrainie, to zobaczcie ten materiał.
Пані, о, ви знову тут?
Приїхала до вас за сиром.
Ми дуже раді, що до нас приїжджають постійні клієнти.
Так, з Києва до вас за гаудою.
Смакує вам гауда?
Все святе. Це дуже смачно.
Друзі, а в нас акційна пропозиція 285 гривень, кілограмова гауда, дата до 20 квітня. Приїжджайте, місто Тернопіль, Шептицького, 34, гуртівня Прошуто. А якщо ви не з Тернополя, ми відправимо вам новою поштою.
Tak, szanowni, to jest ser Gouda w opakowaniach 1-kilogramowych ze spółdzielni mleczarskiej Światowit. Na Ukrainie, w Tarnopolu kosztuje ta paczka tego sera 287 hrywien, to jest 28 zł 70 groszy. Ale na tym filmiku nie jest pokazane wszystko. Oczywiście ta pani mówi, że data jest do końca kwietnia. Tak naprawdę, tylko wiecie co? Ja wam coś pokażę. Kilogram tego sera kosztuje w Polsce 29,99 za kilogram. Tak, kilogram kosztuje prawie 30 zł. Skąd się ten ser wziął na Ukrainie? Otóż kończy się data i kupili go w preferencyjnej cenie około 12 zł za kilogram. Tak, moi drodzy. A sprzedają go praktycznie po prawilnej cenie, taka jaka jest w Polsce. I powiedzcie mi, czy taka firma jak Biedronka, czy nawet producent tego sera nie mógłby przekazać go na przykład dla powodzian, dla domów dziecka, Choćby za złotówkę plus VAT, bo wiemy, że jeżeli będzie darowizna, no to już będą problemy skarbowe, ale przecież może sprzedać za złotówkę plus VAT, w związku z tym, że kończy się termin przydatności do spożycia, a później mógłby sobie to wpisać w straty. Sprzedają Ukraińcom. Nie wiem, moi drodzy, jak wy na to patrzycie. Dla mnie to jest po prostu żywcem ograbianie naszego państwa. Nawet z takich rzeczy, moi drodzy, bo od takich najdrobniejszych rzeczy to się wszystko zaczyna. I ktoś powie zaraz, jak mają głowę, to niech handlują, niech kombinują. Szanowni, to nie powinno tak być, że jak mają głowę, to niech handlują, niech kombinują. Przede wszystkim powinny być zaspokajane potrzeby domów dziecka, domów starców, domów pomocy społecznej, noclegowni dla bezdomnych. Tak to widzę. Tylko wiecie co? Ja powiem tak. Ryba psuje się od głowy. Jak władza jest do dupy, to i ludzie wszystko mają w dupie. Tak to widzę. Szanowni, to jeszcze nie jest koniec tematów ukraińskich. A tutaj taki wątek z Ameryki. To jest z portalu tak zwanego Babylon Bee na Twitterze. W czym jest rzecz? Otóż Donald Trump ogłosił, że wszyscy, którzy mają flagę Ukrainy na swoim profilowym na Facebooku, mogą się przygotować na to, że będą odesłani na Ukrainę. Tak, moi drodzy, do poboru, na wojnę albo gdzie tam im pasuje. Ponadto wszyscy ci, którzy ostatnio protestowali przeciwko Trumpowi po rozmowie z Zełenskim, którzy wywoływali te demonstracje, już zostali zweryfikowani i będą wysyłani na Ukrainę. No cóż, panie Trump, bardzo brawo, że się tak wyrażę. Moi drodzy, pozostajemy w dalszym ciągu w oparach absurdu, tak szanowni, ale taka jest jeszcze następna informacja, dosyć, dosyć ciekawa. Można powiedzieć, że łączy się z tą poprzednią. Dzieje się coś ciekawego tak naprawdę. Faktem jest, że teraz w wielu grupach ukraińskich, gdzie jeszcze wczoraj tak naprawdę wzywano ludzi do wyjścia na wiece w celu poparcia ukochanego państwa, ukochanego żelboby, słychać wycie i płacz. Powiem krótko, jak to mówi Dominik Tarczyński, słychać wycie znakomicie. O co chodzi? No faktem jest, że niektóre kraje Europy Zachodniej ostrzegły osoby odnawiające dziś swoje karty pobytu, że jest to ich ostatnie odnowienie. Bez względu na to, jaki mają status tymczasowej ochrony, jest to ostatni raz. No i tutaj z ukraińskich mediów, co powinni teraz zrobić? Znaleźć pracę i wyrobić wizę pracowniczą, co oznacza, że kiedy się skończy, Trzeba uciekać. Albo prosić o status uchodźcy. A ci ludzie, którzy wczoraj owinięci we flagi krzyczeli na ulicach Europy, wspierając swój wspaniały kraj, zaczęli teraz mocno składać wnioski o nadanie statusu uchodźcy. Pozwólcie, że wyjaśnię. Status uchodźcy uzyskuje się albo w wyniku działań wojennych, kiedy nie ma możliwości szukania schronienia na terytorium własnego państwa, a na Ukrainie taka możliwość istnieje, jak wiadomo, bo są tam też obwody i województwa, szczególnie na zachodzie, a nawet Kijów, gdzie wojny nie ma. Status uchodźcy uzyskuje się zazwyczaj we własnym kraju od władz swojego państwa. Nie będzie już można tak jak teraz pojechać na Ukrainę, żeby zebrać ogórki lub wyleczyć zęby, a potem wrócić i żyć na koszt podatnika polskiego. To już nie zadziała. Ponieważ gdy przyjmujesz schronienie, chronisz siebie przed swoim państwem i władzami swojego państwa. A teraz pomyślcie jeszcze raz. Ci sami ludzie, którzy wczoraj skakali za tym państwem, dosłownie wczoraj skakali za tym państwem owinięci flagami i krzyczący chwała kokainie, zelbobie i tak dalej, dziś masowo proszą o azyl, udając, że są prześladowani przez to państwo i tego samego Zełenskiego. No przecież to jest hipokryzja level hard. Ale jacyż to wielcy są bohaterowie. Ale moi drodzy, to jeszcze nie wszystko w tym temacie. Zobaczcie ten filmik.
Если честно, очень жалко уезжать из Китая. Все-таки нам здесь реально понравилось. Хоть мы были здесь всего 2 дня, но мы попробовали очень много вкусной еды. Реально, здесь очень вкусно, не сравнить с Германией. Продукты тоже, все такое интересное, очень много товаров. Ну, реально классно, понравилось. Но то, что пришлось нам, точнее, нам не пришлось, а сказали, что мы должны работать, нет, такое не подходит, мы не привыкли работать, все-таки 2 года мы не работали, и сейчас мы тоже не собираемся работать. Поэтому дальше в поисках страны, там, где можно будет оформить помощь для украинских беженцев.
Szanowni, o co chodzi w tym filmiku? Otóż pani Ukrainka opowiada tutaj, jak pojechali do Chin, jak to super jedzenie jest, byli tam 2 dni, że fajne rzeczy są interesujące, że zupełnie lepiej niż w Niemczech, gdzie byli poprzednio. Tylko powstał problem, bo przyszli do nich i powiedzieli, że no niestety tu za darmo nie ma nic i muszą iść do pracy. A ona powiedziała, że pracować nie będą, bo przez 2 lata nie pracowali, to pracować nie będą wcale, więc udają się do kraju, w którym oni jako uchodźcy będą mieli wszystko za darmo. No powiem tak. Pasożydy. Szanowni moi drodzy, wspominałem ostatnio, czyli wczoraj, na temat tej umowy brytyjsko-ukraińskiej, gdzie to Wielka Brytania oczywiście zapewniała o wspieraniu, o wysyłaniu wojska i tak dalej, te wszystkie słodkie pierdy. Oczywiście powiedziałem, że Wielka Brytania nie robi nic za darmo. No tutaj takie zdjęcie dla uwagi. Tak, moi drodzy, w większości tak brytyjscy żołnierze wyglądają. Otóż łatwiej ich przeskoczyć jak obejść. Ale w czym jest rzecz? Wielka Brytania odegra wiodącą rolę. Starmer potwierdził zamiar wysłania wojsk na Ukrainę, ale tylko z gwarancjami USA. Wielka Brytania nie zamierza wycofywać się z planu sprowadzania na Ukrainę sił pokojowych. Brytyjskie wojska na pewno tam pójdą. Takie oświadczenie wygłosił w Izbie Gmin premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer. Tylko wiecie, moi drodzy, ja niejednokrotnie powtarzam, po ale jest zawsze to, co najważniejsze. A ale jest tylko jedno. I nie mówimy tu o tym piwie. Wielka Brytania oczywiście wszystko to może zrobić, pod warunkiem, jeśli będzie wsparcie USA, którego Waszyngton nie zamierza udzielić. Bez Amerykanów, jak podkreślił Starmer, kraje europejskie nie będą w stanie udzielić Kijowowi wiarygodnych gwarancji bezpieczeństwa. Jednocześnie Wielka Brytania zamierza rozmieścić na Ukrainie zarówno wojska lądowe, jak i zamknąć ukraińską przestrzeń powietrzną samolotami stacjonującymi na terytorium sąsiedniej Polski i Rumunii. Tak, moi drodzy. Rozumiecie? Brytolki nic nie robią swoimi rękoma. I Brytolki nic nie robią za darmo. I potwierdza się to, co powiedziałem we wczorajszym materiale. Tak, szanowni. A wy dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie i jakie jest wasze zdanie na ten temat. Tak, moi drodzy, i to był ostatni news w dzisiejszym odcinku. Ale żeby było tak wesoło i z przytupem, i z przyświstem, to musi być oczywiście suchar. A suchar taki a propos udał mi się chyba. Wraca nowy prezydent z pierwszej wizyty w Brukseli. Zadowolony, uśmiechnięty. Co tak szybko wróciłeś? Pytają. A no nic, no właśnie im wyjaśniłem, że część naszego traktatu będzie obejmowała rekolekcje islamistów, a nie relokację, jak oni sobie wymyślili. A teraz dajcie znać w komentarzu, który to mógłby być prezydent. Tak, moi drodzy, to wszystko dzisiaj. Życzę wam dobrego dnia, fajnej pogody, super samopoczucia. Do następnego odcinka. Bye!